Nazywam się Maria Konopnicka i przyszłam na świat w Suwałkach dwudziestego trzeciego maja tysiąc osiemset czterdziestego drugiego roku. Pochodziłam z rodziny szlacheckiej. Mój ojciec, Józef Wasiłowski, był prawnikiem i sędzią, a jego przykład uczciwości, wiedzy i zaangażowania w sprawy społeczne ukształtował mnie na całe życie. W wieku kilku lat przeprowadziłam się z rodziną do Kalisza. Tam spędziłam młodość, ucząc się i chłonąc świat literatury. Od wczesnych lat czułam, że słowa mają siłę. Zaczytywałam się w Mickiewiczu, Słowackim i Niemcewiczu. Moje pierwsze próby literackie pojawiły się już w latach szkolnych. Poślubiłam Jarosława Konopnickiego, z którym miałam ośmioro dzieci, z czego sześcioro dożyło wieku dorosłego. Niestety małżeństwo nie przyniosło mi szczęścia. Z czasem podjęłam decyzję o jego opuszczeniu, pragnąc samodzielnie wychowywać dzieci i poświęcić się pracy twórczej. Pisałam wiersze, nowele i opowiadania. Debiutowałam oficjalnie w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku w tygodniku ilustrowanym. Z czasem moje utwory zaczęły być drukowane w najważniejszych pismach literackich. W mojej twórczości często poruszałam tematykę społeczną, los ubogich, niesprawiedliwość, prawa kobiet. Uważałam, że literatura nie powinna być tylko piękna, ale również odważna i zaangażowana. Szczególne miejsce w moim sercu zajmowały dzieci. Dla nich pisałam z ogromną czułością i odpowiedzialnością. Moje utwory, takie jak Stefek Burczymucha, Sposób na laleczkę czy Na jagody, stały się nieodłącznym elementem polskiego dzieciństwa. Wierzyłam, że wychowanie przez literaturę kształtuje wrażliwość i postawę moralną najmłodszych. Podróżowałam po Europie, odwiedziłam Włochy, Francję, Niemcy, Austrię, a przez pewien czas mieszkałam w Szwajcarii. Szczególnie bliska była mi Florencja. Dzięki tym podróżom mogłam pogłębiać swoją wiedzę, a także uciekać przed restrykcjami zaborców. Choć często żyłam skromnie, nigdy nie porzuciłam pióra. W tysiąc dziewięćset piątym roku z inicjatywy polskiego społeczeństwa otrzymałam w darze dworek w Żarnowcu, który stał się moim azylem. Ten gest był dla mnie wyrazem ogromnej wdzięczności rodaków, a także dowodem, że moje słowa miały znaczenie. Nie stroniłam od tematów trudnych. W moich nowelach, jak Mendel Gdański, Nasza szkapa czy Miłosierdzie gminy, ukazywałam cierpienie, ubóstwo i nietolerancję, starając się otworzyć oczy czytelników na codzienne dramaty zwykłych ludzi.
Byłam też aktywna publicystycznie, wspierając sprawy narodowe, prawa kobiet i edukację. Zmarłam ósmego października tysiąc dziewięćset dziesiątego roku we Lwowie. Moje serce na zawsze pozostało z Polską, krajem zniewolonym, ale dumnym i pełnym ducha. Wierzyłam, że wolność i godność są wartościami, które trzeba pielęgnować w każdym pokoleniu. Moje życie nie było łatwe, ale było przepełnione sensem. Pisałam dla ludzi, wierząc, że słowo może zmieniać świat. I jeśli ktoś dziś jeszcze pamięta moje wiersze i opowiadania, znaczy to, że warto było żyć właśnie tak.